Uuu, Sam, to sobie wybrałeś śmieszne miejsce na zmywanie.
<laughs> Oj, przecież nie będę zmywał, no coś ty. Dzisiaj jest czas na radarową kąpy i L.
K-P-I-L? O, kąpiel! Oj, Sam, uwielbiam kąpiele.
Elvis, i co narobiłeś? Radar, hej, wracaj!
O nie, wybacz, przepraszam. Dobry piesek.
Ach, mam cię.
I runda! Druga, bieg z przeszkodami.
Mówię ci, tym razem maluch na pewno wygra. Psy przecież uwielbiają biegi z przeszkodami. Dobrze mówię?
Koty też, prawda?
Hej, wełniak, no co jest? Masz tremę akurat teraz?
Dawaj, Norris! Super, dasz radę! Jupi!
Brawo, Norris!
I hop! Ale, halo, panie sędzio, James go przeniósł.
Tak jest, brawo, tygrys! Mądry kotek.
Dawaj, maluch! Jesteś najlepszy! Zdolny piesek! Oj, maluch!
O! No tej kanapki to ci nie daruję.
Oj, radar, nic się nie bój. Jeden mały nur, a potem porzucam ci patyk, obiecuję. Ach, o!
Radar!
A niech to! Przecież to radar miał się dzisiaj kąpać, a nie my, prawda?
Słuchajcie, mam pomysł. Jest taki jeden ktoś.
Dobra, kochani, zerknijmy sobie na tablicę wyników. Nasz niesamowicie zdolny tygrys nadal na prowadzeniu.
Nie, no po prostu nie wierzę! Wyprzedziła nas nawet owca i świnka morska.
Oj, Mandy, tak mi przykro. Tak mi przykro, że koty są 100 razy lepsze niż psy. Ha!
Wcale, że nie są. Została jeszcze jedna runda. Maluch jeszcze wam pokaże.
Mus! O rany, tak ci dziękuję, że wpadłeś.
Od dzisiaj proszę się do mnie zwracać, panie zaklinaczu psów.
To co, masz już jakiś pomysł, jak go zmusić do kąpieli, mu? W sensie, no, drogi panie zaklinaczu.
Prosta sprawa. Wystarczy, że będziemy zachowywać się jak psy. Teraz, kiedy on myśli, że jestem psem, pokażę mu, że kąpiele to najcudowniejsza rzecz pod słońcem. Dobra, to tak powolutku wyjdę sobie z wody, a nasz słodki radar natychmiast wskoczy.
O! Radar, stój!
Wracaj!
Dobra. <laughs> Czuję się jakoś tak trochę niezręcznie.
Mandy, ja już naprawdę nie mam siły, no przysięgam ci, zaraz mi odpadną ręce.
Cicho, nie gadaj mi teraz. Widziałeś? To wcale nie był żółw, tylko jakaś zwykła deska.
Mandy, ja chcę do domu. Zaczynam się bać tych fal.
O, no dobra, niech ci będzie. Przez ciebie już nigdy nie zobaczę prawdziwego żółwia.
To w którą stronę płyniemy?
W tamtą. Norman, w tamtą masz płynąć!
Staram się. Mandy, naprawdę się staram, ale te fale nas strasznie znoszą.
O rany, ale my zaraz wpadniemy na skały!
Skały!
Norman! Co my teraz zrobimy?
No proszę, płynie sobie wzdłuż wybrzeża.
Tak. Widać, wielkie fale nie robią mu różnicy.
Chwila, chwila. Widzieliście to?
O rany, to chyba łódź!
A w łodzi Norman i Mandy. Zaraz rozbiją się o skały.
Tylko gdzie? Wzdłuż wybrzeża są całe masy skał.
Patrzcie, są pod samą latarnią. Norman i Mandy sami na morzu w łodzi. Płyną prosto na skały w pobliżu latarni.
Przyjąłem. Spokojnie, już lecę.
Ratunku! Na pomoc! Zaraz nas roztrzaska!
Nie dam rady podpłynąć bliżej. Boję się, że nas też zniesie na skały.
Dobra, zostań gdzie jesteś. Tom gotowy?
Pewnie, jak zawsze.
No to hop, lecimy!
Ratunku! Tutaj!
Mam cię! Dobra, Tom, z powrotem na Neptuna.
No ej, a ja to co?
Spokojnie, nie bój się, wrócę po ciebie!
Na pomoc!
Ach, i mam cię! Dobra, już po wszystkim. Jesteście bezpieczni.
Norman, w książce jest napisane, że ten twój ptak to zwykła mewa, czyli właściwie nic szczególnego.
Ha! James i ta jego książka.
Żeby zostać najlepszym odkrywcą, musisz znaleźć coś lepszego.
Hej, może łódkę? Odkryłem łódkę, taką małą, białą z jednym żaglem.
W książce jest napisane, że taka łódka nazywa się Ket. I to dokładnie taka łódka jak nasza.
Hej, przecież to jest nasza łódka!
Panie Trevorze, nasza łódka odpłynęła! Odpłynęła w morze!
Co?
Zostaniemy na tej wyspie już do końca życia!
O nie, ja nigdzie nie zostaję. Na podwieczorek mają być paluszki rybne.
Bardzo niedobrze. Ojej, i co my teraz zrobimy? Czuję się jak Robinson Crusoe.
Spokojnie. To tak, potrzebuję trochę trawy, trochę patyków i liści.
James, czemu mi psujesz moje kiełbaski?
Przepraszam, ale chcę puścić sygnały dymne. W sytuacji zagrożenia trzeba puścić 3 dymne chmury.
Uuu, proszę, jakie sprytne.
Patrzcie!
Czy to sygnały dymne? Aha, czyli coś się stało. Pewnie harcerze wpadli w jakieś tarapaty. Dobra, dzwonię po strażaka Sama.
Oh, jak dobrze, nie ma Sama. Mogę spokojnie dokończyć swoją mowę.
Słuchajcie, Ben pisze, że coś się dzieje na wyspie. Penny, bierz Neptuna, płyń na wyspę i sprawdź, czy nikomu nic się nie stało.
Tak jest, Sam.
Sygnały dymne, no James, jestem pod wrażeniem. Prawdziwy z ciebie odkrywca. Kto wie, może zanim przypłyną, zdążymy jeszcze zjeść po kiełbasce.
Ale to ja jestem prawdziwym odkrywcą i zaraz wam to udowodnię. Puszczę takie dymne sygnały, że jeszcze padniecie.
Nie, Norman, nie!
I co teraz? Co mamy robić?
Tu jest napisane, że w przypadku pożaru na wyspie trzeba uciekać nad wodę. O!
A tak, oczywiście masz rację. Kochani, zakładamy kapoki biegiem!
Uuu, w takim razie ja biorę swoją flagę na metę.
Błagam, żeby nic nie wybuchło.
3, 2, 1!
Błagam, żeby nic nie wybuchło.
I zapłon!
Z drogi, pierogi! Odrzut jedzie!
To nie fair! Tak nie można, ja się nie zgadzam!
James, możesz wreszcie przestać hamować? Wiesz, że ja nie lubię szybko.
Skręcaj! Skręcaj!
Juhu! <laughs> Udało się! <laughs> Wygrałem! <laughs>
Ojejciu, moje skarbeczki!
A gdzie tata? Pędzi prosto do morza.
Au, au, oj, oj, oj.
Czy mi się wydaje, czy spadł?
Masz rację, poleciał do wody!
Jak fajnie, że nie ja tym razem.
Słuchajcie, dzwonię po strażaka Sama.
Joe Sparks pędzi po wodzie go-kartem z odrzutowym silnikiem, co? Dobra, biorę Juno. Wskakujecie do Neptuna. Może mi się przydać wsparcie.
No nie! Ojej, Juniu! Skończę na jakiejś bezludnej wyspie, czuję to! Narysuję piłce twarz i będę musiał z nią rozmawiać już do końca życia!
Bardzo cię przepraszam. Nie sądziłem, że ta bestia jest tak szybka.
Spokojnie, nie ma sprawy. Ważne, że nic się nie stało.
Wiesz, miałeś rację. Byłeś dużo, dużo szybszy.
Nie, nieprawda.
Właśnie, że byłeś.
Hej, wystarczy, panowie.
A zwycięzcą tegorocznego wyścigu zostaje Norman Price! Ha, no to się zakopaliśmy, kochani. Niestety musimy zaczekać na pomoc.
Nie, tylko nie to! A nasz koncert? Co z koncertem?
Słuchajcie, a może po prostu pójdziemy tam na piechotę?
Mandy, to genialnie, genialny pomysł!
Ale wiecie, że to kawałek drogi, a na zewnątrz jest strasznie zimno.
To prawda. Powinniśmy zostać i czekać na pomoc.
Prosimy, mamuś.
Nie, Hanna, bardzo mi przykro. Na wózku będzie ci strasznie ciężko.
Przestań, mam zimowe opony, dam sobie radę. Chciałam coś powiedzieć. Ja wiem, że jest zimno i że zaczyna padać śnieg, ale ten koncert to naprawdę coś, na co tak strasznie długo czekaliśmy. I do tego mamy miejsca w pierwszym rzędzie. Jesteśmy kobietami i jesteśmy silne. A Trevor? Trevor też jest silny. Razem damy radę!
Mandy dobrze mówi. Razem damy radę.
No cóż, niewykluczone, jeśli będziemy trzymać się razem.
I w sumie do Newtown nie jest aż tak daleko.
Szczerze mówiąc, czekałam na ten koncert, zwłaszcza na Larry'ego.
Super! No to już! Boys, boys, boys! Nadchodzimy!
Ojej. No nic, muszę z nimi iść jako ten męski opiekun.
Weź mnie za rękę i chodźmy, bez marudzenia daj mi rękę i chodźmy na sam szczyt.
Jak się trzyma nasza ulubiona staruszka? Może ocieplacze do rąk pomogą?
O, za gorące!
O nie, moje biedne, poparzone rączki!
Spokojnie, panie kapitanie, znaczy miła staruszko. Już niosę pyszną, cieplutką zupkę.
O, a parzy! Ukrop! Gorące, za gorące!
Moje biedne, poparzone usteczka!
Nasza staruszka jest jakaś taka nieznośna.
O tak, Elvis. O tak.
To chyba dużo dalej niż myślałam. Ja chcę z powrotem do autobusu.
No, ja też. Chyba mi zaraz odpadną ręce. Oj, dziewczyny! Nie możemy się poddać. Pamiętajcie, mamy bilety w pierwszym rzędzie. Ej, patrzcie! Już widać Newtown! Szybko! Za mną znam świetny skrót. Zaraz będziemy na miejscu!
Mandy, nie pędź tak! Jesteś harcerką, znasz zasady. Zawsze trzymamy się drogi.
Szybko, kochani, idziemy!
Ale...
Zobaczycie, zaraz będziemy na...
Mandy!
Wszystko w porządku, jestem! Złapałam się jakiegoś drzewa, ale mamo, ja nie wiem, ile tu wytrzymam!
Nic się nie bój! Kochani, niech ktoś wezwie Sama!
O, ale ty jesteś! Zepsułaś całe moje naukowe przyjęcie!
Właśnie, że nie! Przecież ja przez przypadek!
Nie! Nie, nie, tato! To jest sód! Jak dodasz wodę, to się... O, pali się!
Co robić?
Nie, to nie tak miało być!
Tylko spokojnie, bardzo proszę bez paniki. Wychodzimy na dwór. Szybciutko, ty też, Norman.
Ale dlaczego? W końcu coś się zaczęło dziać.
Dzwonię po strażaka Sama.
Co takiego? U Bronwyn płoną chemiczne substancje? Uwaga, u Bronwyn płoną jakieś chemiczne substancje!
Tam jest nasza córka!
Tylko nie to!
O nie, mój skarbeczek!
Do autobusu, szybko, kochani!
O, mój skarbeczek!
Mandy!
Z jaką substancją chemiczną mamy do czynienia?
Sodem!
Nie tylko, tam jest mnóstwo różnych substancji.
O, ciekawe, jakiej gaśnicy użyją.
Ja mam pomysł!
Hej, ja też mam!
Bo gdy bucha żar, to piasek gasi aż strach!
Słyszałeś? Nauczyli się!
Elvis, zajmiesz się pożarem substancji. Ja opanuję całą resztę.
Wiesz, miałeś rację. Nauka rzeczywiście bywa czasem fajna. Przepraszam, że stłukłam to zielone coś.
Nie szkodzi, nie gniewam się.
Może w przyszłym roku spróbujcie zrobić wspólną imprezę. Taką w starym, dobrym stylu. Jakieś baloniki, gry i obowiązkowo kapelusiki.
Nuda!
Kochani, oto i Tytan. Super nowoczesna strażacka łódź. Chwileczkę. Gdzie zbiorniki na wodę?
Na tej łodzi nie ma zbiorników, kapitanie. Łódź pompuje wodę prosto z oceanu.
To ci dopiero. Niesamowite. No dobrze, w takim razie pokażę wam coś innego. Tylko spójrzcie, jaka kabina, jak stronnie.
Ben, słuchaj, a ty znasz jakieś węzły?
Jasne, że znam. Mieliśmy podstawowe szkolenie.
A nauczysz mnie jakiegoś?
Nie ma sprawy. Co powiesz na skrótowy? Wyobraź sobie, że ten koniec to malutki węgorz.
O, jak fajnie! Uwielbiam węgorze!
Malutki węgorz wypełza z jaskini, wpada do dziury, wyskakuje z dziury i szybciutko wraca do jaskini.
Super, też mogę spróbować?
Czemu nie?
A, dobra, to ja lecę się rozpakować.
Czyli malusi węgorzyk wpełza powoli do dziury.
A teraz pokażę wam Juno, super szybką wyścigówkę.
Potem wraca do jaskini, a z jaskini z powrotem do dziury i wyskakuje.
Kapitanie, przepraszam, ale to chyba jednak skuter.
A z czego wyskakuje?
Co ty powiesz?
A no tak, z jaskini oczywiście.
Fantastycznie.
Czyli wyskoczył, wskoczył i coś chyba nie tak zrobiłem, coś... Nie mogę się ruszyć. Ej, czekajcie! Ojej.
Słuchaj, strasznie mała ta platforma. Nie wiem, czy to tak bezpiecznie puszczać stąd fajerwerki.
Coś ty nie stąd będę puszczał, nie żartuj. Puszczę je sobie bezpiecznie z nabrzeża, bo mam detonator, przyjacielu. O! Spokojnie, zaraz złapię równowagę.
Słuchaj, jesteś pewien, że dasz sobie radę sam?
Tak, niczym się nie przejmuj. Raz, dwa, wszystko zainstaluję, spokojna głowa.
Dobrze, jak sobie życzysz.
O, może jednak lepiej odłożę ten detonator.
Taki skuter osiąga nawet 80 km na godzinę.
A nie przypadkiem węzłów, kapitanie?
O, tak, węzłów. Zostaje Neptun, którego już znamy, więc to koniec wycieczki. A ciebie gdzie wcięło, Cridlington?
Przepraszam, kapitanie, miałem, że tak powiem, związane ręce.
O losie.
Uuu, zaczyna chyba troszkę wiać. Myślisz, że Mike sam da radę?
Proponowałem, ale nie chciał pomocy.
Hej, hej, gdzie mi uciekasz? Aha, mam cię. O nie, chyba coś nacisnąłem. O, boję się! Przestańcie tak strzelać!
Lawina! Jaka lawa!
A! Szybko, wszyscy do chaty!
O nie, kamera! Mój wielki film!
Ciesz się, że nic nam się nie stało!
Hej, słuchajcie, nie mogę otworzyć drzwi! Zasypało nas!
O, źle. Zeszła lawina. Dzieciaki, hej, nic wam nie jest! Hop, hop! Ojej, lepiej wezwę strażaka sama.
O, Norman, Sara i Mandy uwięzieni pod lawiną? Norman, Sara i Mandy uwięzieni pod lawiną!
Dziękuję, kapitanie, przyjąłem. No dobra, kochani, to teraz sobie pojeździmy.
Słuchajcie, musimy dokładnie przeszukać cały teren, tak jak ćwiczyliśmy. I pamiętajcie o nadajnikach. Kiedy zacznie głośniej pikać, to znaczy, że jesteście blisko.
Sam strasznie głośno ci pika.
Czyli jesteśmy blisko. Hop, hop! Sara! Mandy!
Tu jesteśmy!
Patrzcie, zasypało ich w chacie.
Elvis, proszę, jakiś ślizg.
Co? A, czyli umiem! Ojej, dzięki, Penny! <laughs>
I po strachu.
Dzięki, wujku!
Przecież prosiłem, żebyście nie wychodzili poza barierki. Od tego są barierki, żeby chronić, prawda?
Ja wiem, ja wszystko wiem, przepraszam, po prostu chciałem nakręcić taki strasznie przerażający film.
Co mogę powiedzieć? Chyba troszkę cię jednak poniosło.
O, poniosło, ale się opłaciło. Cisza, proszę o ciszę, teraz oglądamy mój film. Kto śmie zakłócać mi drzemkę?
Hej, straszliwy Yeti spuszcza na nas lawinę! Szybko, uciekamy!
Spokojnie, już po strachu. O, brawo, dzieciaki! Chyba w życiu nie widziałem lepszego filmu.
Czemu nie powiedzieliście, że to będzie takie straszne?
Dzięki! Teraz będę kręcił film o wielkiej, gigantycznej katastrofie. Tytuł będzie brzmiał, uwaga, pam para pa pam! Miasto w płomieniach grozy!
Coś czuję, że od teraz będziemy musieli czuwać dzień i noc.
I co? I to się nagrzewa?
<laughs> Tak, oczywiście, że tak. Nagrzewa się jak ta lala. Kto ma ochotę na pyszną kiełbaskę? Kładziemy ją delikatnie na środeczku i czekamy, aż zaskwierczy.
Czemu nic się nie dzieje?
A niech to, niech to. Jedna jedyna chmurka na niebie i akurat musiała popsuć całą zabawę.
Hej, mam super plan. Zróbmy może takiego normalnego grilla. Takiego, co się pali węglem i jest ogień.
No czemu nie? Jestem za.
Tatusiu?
Tak, córuś?
Błagam cię, zdejmij ten kapelusz.
Oj, wiem, że ci się podoba.
Nie ma to jak pyszny, zimny, pomarańczowy sok po całym dniu w pełnym słońcu. Dobrze mówię?
O tak, pełna rozkosz. Panie kapitanie, szuka pan czegoś?
Byłem pewien, że schowałem sobie w lodówce pysznego loda, ale o dziwo nigdzie go nie widzę.
Cridlington! Porwałeś moje ukochane truskawkowe cudo!
Ja bardzo przepraszam. Ojej, to co, może oddam?
Nie chcę! Teraz to już sobie zatrzymaj. Napiję się wody, od co?
O, jaki pan kapitan dzisiaj miły.
No nareszcie. Zupełnie zwyczajny grill, zwykłe kiełbaski i prawdziwy ogień.
Kochanie, ja ci mówię, że mój grillu grillu raz, dwa, trzy usmażyłby ci równie dobre, a nawet lepsze kiełbaski. No proszę, przewiało chmurę, co znaczy, że moja kiełbaska za parę chwil będzie gotowa.
Tato, ona się pali!
Chyba nie tak miało być.
O, nie, o, grillu, lilu, trilu, 130 się pali!
Jeśli mógłbym prosić, grillu, grillu, raz, dwa, trzy.
Nieważne, dzwonimy po strażaka Sama.
Przestań, to tylko zwykła kiełbaska. Sama ją zgaszę. I już!
Słonko, wszystko w porządku?
Tak, w porządku. Ale widzisz, co narobiłeś? Czemu ty nie możesz być taki jak wszyscy? Czemu ja wiecznie muszę się przez ciebie wstydzić?
Oj, przepraszam, słońce. Nie wiedziałem, że się wstydzisz. Ja nie chciałem.
No to się zmień!
Przepraszam, wszystko gra?
Tak, jasne, że gra.
Joe, pomóż! Włącz tę wodę z powrotem! Musimy zgasić ogień!
Nie, kochanie, nie mogę. Woda tu nic nie pomoże. Zapaliła się benzyna z kosiarki.
O nie! I do tego tyle nawozu! Wiecie, co się będzie działo, kiedy benzyna dostanie się do nawozu?
Co?
Straszny wybuch!
Straszny wybuch?
A niech to, a niech to!
Trzeba szybko wezwać strażaka Sama!
Bardzo ci dziękujemy, Helen. Myślę, że sporo się dzisiaj dowiedzieliśmy o bandażowaniu.
O tak, podejrzewam, kapitanie, że pan to chyba najwięcej.
Ojej, po tak długim i ciężkim dniu marzę, by wrócić do domu i poleniuchować sobie w ogrodzie.
O, o, a, o, o! Że co? Pożar w ogrodzie Fladów i w każdej chwili może dojść do eksplozji.
Pali się w moim ogrodzie i może dojść do eksplozji?
Dobra, ruszamy!
Elvis, zabierz wszystkich w bezpieczne miejsce.
Ta jest, już się robi.
Penny, tym razem będzie potrzebna piana.
Jasne, już szykuję.
Chodźcie, uciekamy stąd. Schowajcie się za Jupiterem. Tam będziecie bezpieczni.
Jestem gotowy, włączaj! Dobra, po pożarze. Udało się! O rany.
Bardzo cię przepraszam. I ciebie sam przepraszam. Chciałam tylko, żeby mama miała swój wymarzony ogród.
Hej, słonko, nie smuć się tak. Przecież wszyscy wiemy, że chciałaś dobrze.
I to wszystko dla mnie. Dziękuję. Ach. No nic, niestety czeka nas teraz sporo roboty.
Jeśli chcesz, pomożemy. Tak rzadko mamy okazję pielić. Wiesz, Mandy, myślę, że tym kwiatkom przydałoby się zdecydowanie więcej nawozu.
Norman, ty jesteś od nawozu.
Nie no, znowu!
<laughs> Oj, mały, nie ma na co narzekać, przecież ci pomogę.